Witajcie, kochani widzowie, tu Piciu. Dzisiaj chciałem nagrać Buddyzm oczami Picia, część pierwszą. Kiedyś Ewelinka powiedziała, bym to nagrał. Buddyzm jest naprawdę wspaniałą filozofią. Chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć o tym, kim był Budda. Budda to człowiek oświecony. Właśnie to słowo oznacza człowieka oświeconego, tego, który widzi prawdę, widzi rzeczywistość tego świata. Budda to tytuł Siddharthy Gautamy. On pochodził z bogatego domu, wiódł szczęśliwe życie w dostatku, ale pośród tego dostatku, pośród tych bogactw czuł się niezadowolony i przeżywał duchowy kryzys, ale później, gdy na ulicach swej miejscowości Kapilavastu pewnego razu natknął się na cztery sytuacje, cztery widoki. Pewnego rana zobaczył starego człowieka, to pierwszy widok. I wtedy on zrozumiał, że wszyscy się starzejemy prędzej czy później, że to naturalne, tak jest. I z ciężkim sercem wrócił do pałacu. Później kolejnego dnia zobaczył drugi widok. Zobaczył chorego człowieka. Wtedy zrozumiał, że każdy może zachorować. Kolejny widok, który zobaczył, to zmarły niesiony na noszach. Zobaczył Budda, wtedy Siddhartha Gautama, zmarłego. Zrozumiał, że i jego, i każdego człowieka pewnego dnia spotka śmierć. I kiedy nad tym zaczął się zastanawiać, zaczął zastanawiać się właśnie nad tymi sytuacjami, zobaczył kolejny, czwarty widok. Zobaczył kogoś, kogo w Indiach nazywają sadhu, czyli świętym człowiekiem. Zobaczył kogoś, kto szedł ulicą ze swoją żebraczą miską, był spokojny, cichy. Budda go zobaczył i powiedział, pomyślał raczej sobie, może on wie, może to jest droga. Może powinienem zrobić tak jak on, podobnie zerwać wszystkie więzy, wszystkie związki ze światem i wyruszyć jako bezdomny wędrowiec w jednej szacie, tak jak zrobił ten człowiek.
I właśnie to nazywamy tym odejściem Buddy w bezdomność. Budda odciął się od przywiązania do krwi, do ziemi, do krewnych. To dało mu wolność. Dał mu wolność jako człowiekowi, by osiągnąć wyzwolenie, by spełnić swoje duchowe przeznaczenie. I właśnie to zrobił. Zostawił wszystko za sobą, żonę, dziecko. Odszedł. Odszedł, bo miał już dość tego światowego życia. I sam chciał odkryć prawdę, samemu chciał do niej dotrzeć. Dzisiaj w Indiach też, tak jak i w czasach Buddy, są właśnie takie praktyki, które prowadzą do prawdy, tak zwana asceza. To jest zwyczaj, element życia. To jest element życia codziennego. I przez 6 lat Budda praktykował. Ograniczał jedzenie, nie mył się, chodził nago. Ale nigdzie go to nie doprowadziło. Stał się sławny jako wielki asceta. Miał wielu uczniów, ale gdy zrozumiał, że nie tędy droga, miał odwagę ją porzucić. Zaczął znowu jeść i jego uczniowie odeszli. Zaczął sam wędrować z miejsca na miejsce, aż dotarł do brzegu rzeki i tam usiadł w cieniu drzewa i uznał, że nie wstanie, aż dozna oświecenia. Siedział dzień po dniu, noc po nocy, siedział panując nad umysłem, koncentrując się, usuwając wewnętrzne przeszkody i zanieczyszczenia, aż pewnego dnia stał się Buddą, rozwiązał zagadkę istnienia, czyli przebudził się i postanowił przekazać innym naukę, którą odkrył. W kolejnej części, drodzy widzowie, dalej będziemy zgłębiać drogę Buddy, która doprowadziła go do oświecenia i naukę, którą przekazał ludziom, aby mogli żyć na tej ziemi szczęśliwie. Dziękuję, że wysłuchaliście. To pierwsza część buddyzmu oczami Picia. Postaram się za jakiś czas nagrać kolejną. Pozdrawiam Was serdecznie. Bądźcie szczęśliwi, niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Dziękuję, że wysłuchaliście. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia, do następnego.